Wzywamy zarząd firmy do pobudki. Panie prezesie, pani prokurent, obudźcie się! Obudźcie się z zimowego letargu. Przyszła wiosna, trzeba zacząć z ludźmi rozmawiać. Ludzie chcą podwyżki, ludzie chcą pracować. Pracownicy oczekują, że pani Teresa w sposób niezwłoczny zostanie przywrócona na miejsce pracy. Nasza wspólna koleżanka, którą pan prezes Schreiber zwolnił dyscyplinarnie za to, że solidaryzowała się 26 marca z dziesiątkami tysięcy osób strajkujących na Górnym Śląsku. Według polskiego prawa i według międzynarodowego prawa, naszym zdaniem, w sposób haniebny i tchórzliwy została zwolniona. Tłumacząc to tym, że kontrahenci zostaną odstraszeni. Tak bardzo się kontrahenci firmy Rileta boją flagi Solidarności. Jak to górale mawiają, przepraszam szczególnie panie, to tak gówno prawda. Może warto tą szczekaczkę, Wojtuś, dać tu bliżej.